Szczególnie chciałbym tutaj wyróżnić działalność pani dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy. Prosić tym samym o jeszcze więcej na dwa tysiące trzynasty rok. Przyglądałem się w tym roku na, na działalność tego naszego, jakby nie było organu, nie jesteśmy prowadzącym dla Powiatowego Urzędu Pracy, tej naszej instytucji i powiem, że jesteśmy jednym z nielicznych w województwie, który tak wiele pieniędzy ściągnął na działalność tej, tej sfery, jaką jest bezrobocie.
Teraz idźmy dalej, idźmy i sądzę, pójdziemy. Tu też były pochwały pod względem Powiatowego Urzędu Pracy, proszę Państwa. No też to jest wynik, że na czele Powiatowego Urzędu Pracy stoi taka, a nie inna osoba. To i zaangażowanie tych osób, które funkcjonują w tej czasoprzestrzeni. To oni gdzieś tam znajdują projekty, szukają rozwiązań dla tych ludzi. To jest bardzo ważne, ponieważ rok dwa tysiące trzynasty będzie też takim, taką małą reformą Urzędów Pracy.